Każdy z nas, jak Chrystus, wydany na wolę innych. Co człowiek zrobił z Chrystusem? Męka Chrystusa, powiedział ktoś, bardziej jest potrzebna ludziom niż Bogu. Bóg człowiek raz ją przeszedł i więcej go ona w jego boskim człowieczeństwie nie dotyka. Ale drugi Adam, Chrystus, twórca nowego porządku, pozostawił po sobie na ziemi lud Boży, złożony z miliardów jednostek, których dzieje są różne, ale zawsze pełne męki i krzyża. Każdy z ludzi jest w jakimś sensie wydany. Chrystus chce nam pokazać na sobie, jak trzeba to wszystko znosić. Każdy z nas jest wydany w ręce innych. Jest wydany, ubiczowany, opluwany, w jakiś sposób zabijany, wykańczany. Pozostaje tylko nadzieja, że któregoś dnia z martwych wstanie. Wielkie morze ludzi, miliardy żyjące na ziemi, są wydane w ręce innych. Oni zrobią z nimi, na co ich tylko stać. Człowiek ujawnia swoją osobowość w sposobie traktowania bliźnich. My także rozpoznajemy swoje zdolności, gdy dostaniemy w ręce człowieka. Właściwe rozpoznanie człowieka i siebie samego możliwe jest dopiero przez kontakt z otoczeniem. Widzimy wtedy, jaka miłość z nas emanuje. To głębokie prawo psychologiczne określił Chrystus, mówiąc: po tym poznają wszyscy, żeście uczniami moimi, jeśli miłość mieć będziecie jeden ku drugiemu.
Jaka była synagoga i świat faryzeuszów, poznaliśmy po tym, co uczyniono z Jezusem. Epoki historyczne i wartość ustrojów oceniamy według sposobu obchodzenia się z człowiekiem. Może istnieć doktryna ustanawiająca prymat rzeczy, ale prędzej czy później sama się unicestwi, bo zawsze najważniejszą rzeczą pozostanie człowiek i to, co człowiek robi z człowiekiem.